Gotowi? Start! Lubochnia, Lubochnia, na góreczce stoi. Lubochnia, Lubochnia, całą Polskę stroi. Lubochnia, Lubochnia, całą Polskę stroi.
Ja, korzystając z tak wspaniałego gremium, chciałbym zaprosić jeszcze na scenę wielkiego przyjaciela gminy Lubochnia, jak i również powiatu tomaszowskiego, który wspiera te inicjatywy. Wszyscy Państwo go znacie, mówię tutaj o przewodniczącym Sejmiku Wojewódzkiego, pana Marka Mazura. Panie Marku, niech pan coś powie na ten temat uroczystości dzisiejszej. Ja jeszcze dodam, że taka wielka inwestycja za dwadzieścia pięć milionów to między innymi dzięki panu przewodniczącemu.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, pan starosta mówi o tej wielkiej inwestycji, ale powiem Państwu, że wielokrotnie mówiliśmy o tej drodze, aż do tego stopnia, że z panem starostą śpiewaliśmy Moja droga, ja Cię kocham. I wyszło na to, że ta droga rzeczywiście doszła, doszła do skutku, ona już jest w tej chwili remontowana tu od Lubochni aż do Inowłodza poprzez Spałę Królową Wolę. Ale panie starosto, powiedzmy prawdę, że środki unijne, które samorząd województwa łódzkiego przekazuje, to tam, gdzie jest dobry gospodarz. To nie można tak przekazywać środków finansowych tam, gdzie ktoś sobie życzy, gdy ktoś złoży wniosek, bo trzeba patrzeć, gdzie jest dobry gospodarz. W Lubochni i w powiecie tomaszowskim mamy bardzo dobrych gospodarzy, w związku z tym wiemy, że te środki oczywiście będą bardzo efektywnie, skutecznie dla dobra mieszkańców powiatu wykorzystane.
Już wszyscy zapomnieli w mieście, jak robiło się masło. Ja mam to szczęście i ten zaszczyt, że pomagałam mamie w robieniu masła, ponieważ pochodzę z gospodarstwa wiejskiego i bardzo ważne jest, żeby była dobra śmietana. Bardzo ważne jest, żeby była dobra temperatura, czyli śmietana wychłodzona. No i oczywiście później częstość, częstotliwość poruszania tej kierżnicy, bo tak się to nazywa.
Będzie konkurs dmuchania balonów gumowych.
Pamiętam z czasów swojego dzieciństwa, kiedy moja babcia, mama mojej mamy,
Nasza jednostka wszak do NATO wpisana. Zrobimy im wielki konkurs kopienia siana.
raz w tygodniu w kierzance ubijała masło, które przez cały tydzień było spożywane przez rodzinę.
A dla lekarzy, którzy mają wyszukane gusta, będzie konkurs reanimacji metodą usta usta.
I tak było również w sąsiednich domach na wiosce. Natomiast tradycja ubijania masła zaginęła w latach siedemdziesiątych, kiedy generalnie już właśnie, tak jak wcześniej się wyraziłem, weszła produkcja przez spółdzielnie mleczarskie i było ono już ogólnodostępnym produktem w sklepach.
A dla wójtów, prezesów, a dla wójtów, radnych z powiatu gości będzie konkurs szczególny, godzina szczerości. A gdy ktoś chce skorzystać,
Bo w moim domu rodzice moi prowadzili gospodarstwo. Pamiętam, że robiło się masło i pamiętam smak tego masła ze świeżym chlebkiem. No wtedy nie musiałem myśleć o tym, żeby smarować tak jakoś ostrożnie.
Z, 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 z pewnych względów cały, cała frajda polegała na tym, że się smarowało tak grubo tym masełkiem i to było takie jedyne prawdziwe masło, jakie, jakie dane mi było konsumować.
Poziom czy grubość smarowania masła zależała od zamożności. Ja wychowany w wiejskim środowisku wiedziałem, że trzeba tego masła bardzo oszczędnie smarować. Kiedy było troszkę lepiej w domu, już, już, już można było grubiej. Teraz z kolei nie powinno się w ogóle używać masła, ponieważ mówią, że szkodzi. Chociaż ja nie bardzo w to wierzę, bo moi rodzice grubo smarowali masło i dożyli sędziwego wieku, więc nie wiem bardzo, jak z tym masłem jest. Generalnie rzecz biorąc, nie polecam masła, mimo że ma ogromne walory.
W trzecim powiatowym konkursie ubijania masła postanowiono przyznać dziewięć drugich nagród. Co prawda konferencjer już to przyznał i jedną pierwszą. Bardzo trudno nam było ocenić, yy, które rzeczy są lepsze lub gorsze. Komisja konkursowa yy, wykonane masło oceniała według następujących kategorii. Ja przypomnę Państwu: czas wykonania, wygląd masła, smak masła, estetyka, oryginalność podania. W tych trzech, trzech ostatnich konkurencjach, czyli wygląd masła, smak masła, estetyka, oryginalność podania, wszystkie koła gospodyń wiejskich dostały maksymalną ilość punktów, czyli pięć. Natomiast czas wykonania masła zadecydował o tym, które koło gospodyń dzisiejszy konkurs wygrało. Pierwsze, drugie miejsce zajęło Koło Gospodyń Wiejskich Sandrodza, gmina Ujazd.
Brawa, proszę Państwa.
Kolejne, tylko drugie miejsce, mimo usilnego kibicowania wójta, który wyjątkowo dziś przyjechał wraz z kolegą posłem, zajęło Koło Gospodyń Wiejskich Zmierzna, gmina Budziszewice. Kolejne drugie miejsce w trzecim powiatowym konkursie ubijania masła, masła zajęło Koło Gospodyń Wiejskich z Karolinowa, gmina Żereklinek. Gratuluję.
Brawa, proszę Państwa.
Koło Gospodyń Wiejskich z Królowej Woli, gmina Inowłódz. Gratulujemy Koło Gospodyń Wiejskich z Królowej Woli.
Brawo, proszę Państwa, brawo.
Kolejne drugie miejsce, Koło Gospodyń Wiejskich z Wiaderma, gmina Tomaszów Mazowiecki.
Brawa, brawa, brawa dla pań.
Szanowni Państwo, z nami jest dzisiaj Koło Gospodyń Wiejskich z Nowin, gmina Benków, która też zajęła drugie miejsce. Gratulujemy Paniom z gminy Benków.
Brawo, brawo, brawo dla pań.
Z Koła Gospodyń Wiejskich z Kociwia, gmina Czerniewice. Powiem tak, w tej chwili faktycznie zostały dwa koła gospodyń wiejskich. Jedno miejscowe z Lubochni. Dodam tylko, że wójt jest z Lubochni, starosta z Lubochni i wydawałoby się, że... że, ale powiem tak, Koło Gospodyń Wiejskich z Lubochni, gmina Lubochnia zajęła kolejne drugie miejsce. Gratuluję!
Brawo.
I to zaszczytne pierwsze miejsce zajęło Koło Gospodyń z Łaznowa, gmina Rokiciny. Te panie ubiły masło najszybciej. Gratuluję paniom, jak i również nieobecnemu wójtowi tak wspaniałych gospodyń w swojej gminie.
Brawa, proszę Państwa, brawa, jest czego gratulować oczywiście. Mówią, jaki kram, taki pan, bądź odwrotnie.
Jeszcze raz dziękuję wszystkim paniom z kół gospodyń. Jednocześnie życzymy paniom dzisiaj miłej zabawy do godzin rannych jutrzejszego dnia. Wszystkiego najlepszego.
Brawo, to znaczy kocham, ty pasją całuję ciebie, gdy jesteś ze mną dziewczyną. A to
Pamiętam, że moja masła, moja mama męczyła się z tym czasami grubo ponad godzinę i, i, i nawet my musieliśmy pomagać, bo, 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 bo trudno jej było, już ręka nie, nie, nie wytrzymała. A tutaj te panie, nie wiem, jakoś bardzo dobrze zawodowo wręcz przygotowane, a może, a może po prostu śmietana jest już na tyle e, tak podrasowana, że, że to ubi, ubicie masła stanowi niewielki problem.
To znaczy ja generalnie już teraz masła jak najmniej używam, e, dlatego że mam trochę podwyższony cholesterol i powinien, nie powinienem, ale masło bardzo lubię. O, i tutaj najlepszy przykład, że tego masła troszeczkę dostałem z trzech kół gospodyń wiejskich i zabieram, zabieram do domu, bo e, to masło takie robione i, i bez oleju, bo wszystkie te inne masła sklepowe to jednak mają domieszkę oleju, tutaj tego oleju nie ma, to jest takie naj, najprawdziwsze masło, jakie, jakie może być.
W, w maśle kupowanym w sklepie jest ileś tam masła tylko, a pozostała część nie wiadomo co, chociaż jak wszyscy mówią dookoła naukowcy i zapewniają, że to coś to też zdrowe.
Znaczy, masło dla mnie jest bardzo ważnym produktem. Ja w ogóle nie zgadzam się z tymi takimi dyskusjami, że No, lepsze może masło roślinne. Ja walczyłam cały czas z tymi stwierdzeniami, bo uważam, że masło, naturalne masło, takie jeszcze jak tutaj dziś zrobione, niezamrożone, jest naprawdę produktem bardzo zdrowym i to jest ta właśnie promocja też zdrowej żywności.
Pogodne dzieciaki.
No, kolejne święto powiatu tomaszowskiego, tym razem ubijanie masła.
Zapraszamy panią Dorotkę i oklaski dla niej, dla jej męża i przede wszystkim dla pogodnych dzieciaków.
Powiem, że chyba to jedyne w kraju, bo na pewno w województwie nie ma takiego konkursu. Bardzo cieszy fakt, że wraca się do tych tradycji.
Zapraszam panią Annę Skoneczną, opiekuna Teatru Młodych,
Tutaj dzieci, dziewczęta, młodzież również podpatrują, jak to kiedyś ubijało się
Pani Ania Skoneczna, zapraszamy do nas na scenę.
ewentualnie jedną z aktorek Teatru Młodych, panią Mirosławę e, Michałowską.
masło. Myślę, że jest to również i taka lekcja historii. Niemniej jednak ważne, że środowisko powiatu tomaszowskiego, mieszkańcy mogą się zintegrować podczas tego święta, mogą odpocząć, bo jednak to
Zapraszamy. Brawa, brawa dla pani Mirosławy.
Zapraszamy panią Janinę Schab.
się również i organizuje dla mieszkańców, nie tylko gminy Lubochnia, ale powiatu tomaszowskiego, bo jak widzę, zjechali tutaj z całego powiatu mieszkańcy, doskonale się bawią, pogoda fantastyczna, przy okazji, jak powiedziałem, ta wspaniała lekcja historii, pokazywanie, jak to kiedyś nasze babcie, nie tylko, bo i mamusie też już przecież pamiętamy, ubijały masło.
Pani Janina Schab jest naszą lokalną poetką, tworzy dla nas na wszystkie możliwe.
Że gratuluję tutaj wszystkim koleżankom z kół gospodyń wiejskim, gratuluję gospodarzom i organizatorom tego przedsięwzięcia.
To już jest trzecia impreza z cyklu Powiatowe Ubijanie Masła. I powiem tak, pierwsza była bardzo udana, druga jeszcze bardziej udana, a trzecia jest najlepsza.
I nie płacz, kiedy odjadę.